Witam Was, kochani, w kolejnym filmiku. Dzisiaj temat przyjemny, myślę dla Was, tak? I dla mnie. Mianowicie chcę tutaj zareklamować albo może zachęcić Was do spożywania, tak, <laughs> czekolady gorzkiej. Zapytacie, czemu nie zareklamuję tutaj czekolady mlecznej, słodzonej i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ dla mnie czekolada mleczna, słodzona, taka, wiecie, to troszeczkę zabijanie wartości odżywczych. Troszeczkę zakłócanie swojej świadomości, ponieważ cukier, moim zdaniem, cukier sztuczny, tak, cukier biały jest zabijaczem świadomości. Tak. Większej ilości cukru zabija świadomość. Albo ogranicza, może tak, świadomość. <clears throat> I teraz, jakie cechy ma czekolada gorzka? Według mnie najważniejszą taką cechą to to, że jest zamiennikiem kawy, czyli chodzi mi tutaj o naturalne pobudzenie organizmu, tak, do życia, do funkcjonowania, do następnego dnia, tak, w którym trzeba funkcjonować. Jeśli mi nie wierzycie, spróbujcie, zjedzcie czekoladę, a przekonacie się, że ona pobudza organizm naturalny, ponieważ kakao ma do siebie to, że ma składniki pobudzające <laughs> ogólnie. I teraz, aby wybrać dobrą czekoladę gorzką, tak, to należy zwracać uwagę na zawartość cukru, jak i zawartość kakao. Im większa zawartość kakao w czekoladzie gorzkiej, tym lepiej dla organizmu naszego. Tylko że jedzenie całej, że tak powiem, albo pół od razu <laughs> tabliczki, tak, grozi szkodzeniem, że tak powiem, szkodliwym warunkom naszej wątroby, bo jest po prostu ona ciężka dla wątroby. Normalnie zaleca się jedzenie jednej bądź dwóch kostek owej czekolady dziennie. I teraz Jeśli masz potrzebę zjedzenia całej czekolady, tak jak ja miałam kiedyś, po prostu ciągnęło mnie do czekolady gorzkiej i niestety na moją szkodę, tak, no zjadłam całą tabliczkę czekolady gorzkiej, więc nie polecam uczucia ciężkości wątroby po zjedzeniu dobrej, gorzkiej czekolady pod względem ilości kakao, bo to jest odczuwalne. Natomiast jeśli masz taką potrzebę, to oznacza, że masz brak magnezu. Chyba. Tak, chyba to magnezu, tak. <coughs> Tak. Natomiast wracając do właściwości czekolady, tak. Zwracajcie uwagę też na mniejszą ilość cukru w czekoladzie gorzkiej. Jest to ważne o tyle, że czekolada im mniej cukru, tym bardziej spełnia swoją zadaniowość, jeśli chodzi o żywienie. Tak. Oprócz tego czekolada, jak wiadomo, poprawia humor, nastrój, dobrze się czujemy, więc zalety jedzenia czekolady bądź picia kakao, nie napoju kakaowego, bo to jest różnica. Kakao automatycznie poprawia nasz nastrój, że tak powiem, nasze funkcjonowanie w dniu. Tak.
Dlaczego taki filmik nagrywam tutaj, bo nie każdy jest tego świadom, że wprowadzenie w dietę gorzkiej czekolady ma pozytywne aspekty życia, po prostu odżywiania. Tak. To na tyle w tym filmiku. Podsumowując owy filmik, zachęcam do spożywania gorzkiej, dobrej zawartości kakao w czekoladzie, więc zachęcam. Jeśli Ci się podobał ten filmik lub inne, subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco. Pa!